No jak ja psuję? I chłopie, ja jestem najgorszym graczem na świecie, nie patrz na mnie, Krycha. O, dobra, możesz na mnie jednak patrzeć.
Cały czas na ciebie patrzyłem.
O kur... O!
O!
I pa teraz. Idę go z pitoletu dobić. No nie, zabrali. <laughs> Nie mogę wierzyć, że na mnie patrzyłeś, jak popełniłem największe faux paux znane ludzkości.
O, Cypher.
Wow. Ale pojedynek mistrzów. O kur... <laughs> Nie dosięgłem. <laughs> Nie widziałeś tego, nie?
Nice flash, nagrało się, wszystko jest uwiecznione już. <laughs>
<laughs> Ale widziałem, zamysł był dobry.
No nazwę. Jakieś pomysły?
Gdzie? Czemu ja na dole jestem? A, <laughs> Coś się stało podczas tego flesza, powiem ci. Niedobrego.
<laughs>
<laughs> Chłopie, wpadłem w jakąś dziurę czasoprzestrzeni. Ja nie, chłopie, nigdy, nigdy dobrze w tego Valoranta nie zagram, dopóki nie zmienię podkładki, bo do takich gier muszę mieć inne ułożenie podkładki. Dalej se muszę wysunąć, żeby ręką machać, ale nie mogę, bo mają przyklejoną do biurka taśmą dwustronną.
Czemu przykleiłeś podkładkę taśmą dwustronną do biurka?
<laughs> Bo się kończy nie trzymała.
<laughs> Skup dywanik na biurko, jak ja, i ci się nie będzie przesuwać.
Ja mam nową podkładkę, ale muszę... Mam nową podkładkę taką dużą, fajną, ale muszę tą starą jakoś odkleić.
<laughs>
Krycha, jestem za tobą, ale nie licz na pomoc, jestem tu tylko zabrać twoją broń, jak umrzesz.
Dzięki.
Plecy czyste.
<laughs> Jak udaje, że nie wie, o co chodzi.
Został jeden wróg.
No i zajebiste.
No.
Dobra runda.
Dobra runda.
Jeżeli to jest jakiś kurwa 20 lat, co siedzi w grze dla dzieci, kurwa, i nie wiem.
20 lat, ej nie, idę się zabić, dosłownie idę się zabić.
To.
Please, Fyry, taka prawda.
Młody powiedział dziad 20 lat.
Oficjalnie się skończyła młodość w tym momencie. Dziad 20
<laughs>
Nie wiem, wandalem jesteś.
lat.
Nie wiem, idziemy na B albo dobra,
Dziad.
Podsumowany przez 15-latka.
ja idę z mida. Idźcie na B, bo pewnie mają opa.
Krycha, czy twoje nagrania są dostępne tak od buta, żeby sobie popatrzeć, czy nie?
Nie.
Nie. Tylko dla drużyny.
Cholera. Nie, nie. Nie chodzi mi o to, żeby sobie oglądać odcinki, tylko żeby zobaczyć ten odcinek.
<laughs>
O Boże, ten mecz. Ten mecz. Ten mecz.
Pedro! O, ale idę to zapisać.
Kim jestem, a? O.
No proste. Ale ja nie rozgrzany, więc ty nas kierujesz.
Ha, dobra.
Spokojnie, ja kieruję.
Ha, no, to dobre.
<laughs> Jak w poprzednich trzech meczach.
It's my time to shine.
W ostatnim meczu ja byłem z nas pierwszy, więc nie będę się nawet odzywał.
No to czemu się odzywałeś?
Już mówię, że się nie będę odzywał.
No właśnie.
No i znowu się odezwałeś.
Nie.
Jezu, jakie warzywo. 114 Brim.
O, jak mi dał! Ile ja dostałem flash? I na 108 dostała ta Reyna, ale gówno. I znowu na asystach lecę.
Spike leży na A.
6 asyst jako Reyna, wyobrażacie to sobie? Nie to co nasze supporty. 2, 2 asysty, 0 asyst.
Dorwij ich.
Pedro, nie duszek.
Jezus, Pedro, weź ty strzelaj tylko tym,
Został jeden wróg.
bo te skille to mi dają, chłopie. Palpitację serca.
Ale bieda. Kupujemy w tej?
A co będziesz mi kupował? To jest normal.
No.
A, no przecież.
Rzeczywiście, czekaj, kupię.
My bad.
Kupię sobie Dżudża i pobiegnę idzie, skoro to norma.
<laughs>
<laughs> Ja chłopie, ja odpalam ulta i raszuję ich z Guardianem. Skoro to normal. Czemu ty wcześniej nie powiedziałeś, że normale gramy, chłopie? Od początku tak robił. O i ale się wie. Ale to normal przecież. My bad. Ej, Krzysztof, zrób coś normalnego.
Dobra, Krycha, chcesz sobie postać tam idzie?
Nie.
Kurwa, no nie.
<laughs> A już tu przyszedł, pewny siebie.
No nie.
Został zdenajowany.
Wy chcesz się zabawić? Proszę bardzo.
No siemanko! <laughs> Dobry plan.
Jo, jo.
No nie spodziewałem się takiego staka tutaj.
Dwóch nam idzie.
Dawaj, Krycha, teraz.
Pa!
Kruca fungus.
Ostatnia runda połowy. Nie
Bambungus.
Coś to jest nowe.
No bambungus, przyjacielu, tak, tak. Dobrze powiedziałeś, bo bym zapomniał.
<laughs> Dobra, idę A. Nic mnie nie
Ja idę stakować z Krychą, chłopie, bo narzeka, że sam, chłopie. A dawaj, Krycha, robimy jeszcze raz. <laughs> Coś tam się Krycha się tepał na ten, chłopie, tego hot doga, co jest po prawej, akurat tam linką wjechałem w tym samym czasie się pojawiliśmy, chłopie.
No to dawajcie. Tym razem ja będę patrzył na górę.
Tam, dawaj, lecimy tam w trójkę, no dawaj, chłopie, linka i od razu w prawo.
Nie, ja patrzę na górę, żeby was nie zabili tak
Nie zabiłem nas, chłopie, my tam będziemy pierwsi. O Krycha umarłem, 108 mu dałem. Dobra, git, teraz mnie podnieś.
Free frag. Co?
<laughs> No co, czego nie rozumiem. Dobra, ja czuję szeryfa i czuję A, to znaczy, że co najmniej zadam tu 16 damage, chłopie.
To całkiem sporo.
Nie mów. Nie mów hop.
Dawajcie wszyscy szeryfy.
No co ty kurwa za rasizm?
Lecimy.
Nie, to jest dosłownie riot moment. Nawet nie możesz kogoś przesprejować.
<laughs>
Cieszę się, że chatbana nie dostałeś.
No jakby to był Overwatch, to wiesz.
<laughs>
<laughs> Wow.
Co za Maciek kichnięcie.
Dobrze, no kurwa, ty... No, nie, no,
Maciek jak beatboxować zaczął.
teraz to...
<laughs>
<laughs> Teraz to żeś dał.
O. No ta, co se strzeliła tego i wydarszyła.
Co? Kurwa, zamieniła krychę w górę spermy.
Nareszcie.
Ha!
Catch me if I fall.